Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii Ocena transferów na kanale Żużlowy Degustator. Dziś na tapet bierzemy PSŻ Poznań, czyli drużynę, która w poprzednim sezonie nie awansowała do fazy playoff, byli bardzo blisko, ale nie udało się tego celu wypełnić. Zobaczymy, czy poczynili transfery, które w nadchodzącym sezonie mogą zagwarantować im miejsce w górnej czwórce tabeli, ale zanim to krótkie przypomnienie, że oceniamy w tej serii tylko i wyłącznie transfery, czyli to, co wydarzyło się w okienku transferowym, zawodników, którzy dołączyli do klubu, zawodnicy, którzy z klubu odeszli, to będziemy sobie porównywać, no i za to będziemy też wystawiać PSŻ-owi ocenę. To, jak mocny jest cały skład PSŻ-u Poznań, przeanalizujemy sobie w serii składy, analizy, przewidywania, która po nowym roku pojawi się na naszym kanale, więc skoro o transferach, no to sprawdźmy, jakie ruchy zaszły w Poznaniu. Do klubu dołączają Nils Christian Iversen, Dimitri Berger, Kacper Pludra, Antoni Mencel i Kamil Witkowski, powracający po wypożyczeniu do Polonii Piła. On w poprzednim sezonie nie miał okazji do startów w Poznaniu, ale jak już dostał szansę w Krajowej Lidze Żużlowej, to pokazał się ze świetnej strony. Z klubu odchodzą Norik Bledorn, Francis Gus, Matias Nielsen, Mateusz Afelt, Mateusz Latała, Szymon Szlauderbach, Mikołaj Czapla i Tomasz Orwat, więc bardzo dużo tych nazwisk, chociaż nie wszyscy zawodnicy dostawali szansę w meczach ligowych. Jeżeli chodzi o to, co na pierwszy rzut oka widać, że się zmienia. W miejsce Matiasa Nielsena, w miejsce Szymona Szlauderbacha zawodnicy tacy jak Nils Christian Iversen i Dimitri Berger. I myślę, że mimo tego, że Iversen i Berger to nie są jakieś nazwiska, które z miejsca gwarantują super wysoki poziom, bo Iversen no jest już w swoim wieku i trzeba jakąś poprawkę na to brać. Dimitri Berger poprzedni sezon miał taki sobie i też trzeba wziąć to pod uwagę. No to jednak nawet mimo tych ograniczeń wydają się to być zawodnicy dużo lepsi niż Matias Nielsen czy Szymon Szlauderbach, więc na pierwszy rzut oka widać, że tutaj ta poprawa jakości drobna, czy być może trochę większa, ale na pewno jest. Nils Christian Iversen i Dimitri Berger, mimo tych ograniczeń, o których mówiłem, to nadal są zawodnicy, którzy w tej lidze mogą być bardzo solidni. A kto wie, Dimitri Berger może nawet być dużo bardziej niż solidny. On te poprzednie sezony przed sezonem 2025 miał całkiem udane, więc Może to po prostu była chwilowa zadyszka i zaraz wróci do bardzo wysokiej dyspozycji. Na pewno trzeba to brać pod uwagę i być może jest to transfer lekko ryzykowny, ale myślę, że jeżeli porównamy to z zawodnikami, którzy w klubie byli, to z całą pewnością nie powinno być gorzej, więc no formacja seniorska wydaje się, że solidnie wzmocniona. Na formacji U24 mamy wymianę Norika Bledorna na Kacpra Pludrę. Norik wiemy, że przenosi się do mistrza Polski z Torunia. Kacper Pludra po latach niebytu trochę w Ekstralidze, gdzie w Grudziądzu i Rybniku no, dostawał tych szans nie aż tak dużo, jakby można było oczekiwać i też z większości nie potrafił skorzystać. Teraz wreszcie będzie miał okazję pościgać się na drugim poziomie rozgrywkowym i myślę, że to jest miejsce, w którym Kacper Pludra może się całkiem dobrze odnaleźć. On może niewiele, ale jakieś tam przebłyski miewał w Ekstralidze. Czy będzie w stanie zastąpić Norika Bledorna? No Norik Bledorn, mimo tego, że zapracował sobie na transfer do Torunia, też nie miał jakiegoś super sezonu, więc myślę, że Kacper jak najbardziej jest w stanie wykręcić chociażby podobną do Norika Bledorna średnią. To nie wymaga od niego jakiegoś super sezonu, a też na pewno nie, no ciężko byłoby powiedzieć, że Kacper Pludra jest zawodnikiem, który totalnie sobie w tej lidze nie poradzi, więc myślę, że no nie jest to raczej zmiana na plus, ale na pewno można pokładać jakieś nadzieje w Pludrze i ciężko też mówić, że jest to zmiana jakoś bardzo na minus. Co dalej? Dalej Antoni Mencel, czyli najlepszy junior drugiej Ekstraligi w poprzednim sezonie. Mencel, dla którego zabrakło miejsca w składzie Unii Leszno, być może dlatego, że jest już zawodnikiem w przyszłym sezonie 21-letnim, więc ostatni sezon juniorski przed nim. Antoni Mencel, który wzmacnia i tak bardzo mocną formację juniorską PSŻ-u Poznań. Tam przecież w poprzednim sezonie był Kacper Teska i Tobiasz Jakub Musielak. Teraz ta dwójka jeszcze dodatkowo dostanie Antka Mencela i Kamila Witkowskiego, który też pokazał się ze świetnej strony w końcówce sezonu 2025, więc wydaje się, że ta formacja juniorska będzie w PSŻ Poznań bardzo mocno zaopiekowana i gdyby nie to, że w tej samej lidze będą jeździć Wiktor Przyjemski i Maksymilian Pawełczak, można by powiedzieć, że być może nawet najlepsza w lidze. No teraz pewnie z zadatkami na drugą najlepszą, no bo jednak do Wiktora Przyjemskiego no raczej tutaj podjazdu większego nie będą mieli, ale na pewno bardzo mocna formacja, która też będzie mogła gdzieś pomagać seniorom, a PSŻ Poznań już w poprzednim sezonie pokazał, że to jest dla nich bardzo ważne, żeby jednak cała drużyna te punkty dokładała, żeby wszyscy gdzieś potrafili swoją cegiełkę do wyniku drużyny dołożyć. W naszym mniemaniu to okienko transferowe w wykonaniu PSŻ-u Poznań zasługuje na ocenę bardzo dobrą. Piątkę w skali do 6, oczywiście skala szkolna jest przez nas stosowana we wszystkich odcinkach. Seniorska formacja wzmocniona, juniorska formacja, która i tak była mocna, wzmocniona Antkiem Mencelem na formacji U24. Wydaje nam się, że nie powinno być dużego spadku jakościowego, o ile w ogóle takowy spadek będzie. PSŻ Poznań w naszym mniemaniu będzie drużyną mocniejszą niż w poprzednim sezonie. Czy przełoży się to na lepszy wynik w lidze? O tym porozmawiamy sobie w trakcie serii składy analizy przewidywania. A na dziś już kończymy z PSŻ-em Poznań. Jutro kolejny odcinek serii Ocena transferów, dzień po dniu, klub po klubie, aż w końcu przeanalizujemy wszystkie kluby startujące w polskich ligach żużlowych. Dajcie znać, co wy myślicie o transferach PSŻ-u Poznań. No i do usłyszenia jutro. Dzięki bardzo, cześć.